Mieszczący się w pobliżu Puszczy Kampinoskiej Browar Błonie produkuje własne piwa regionalne i rzemieślnicze, a także warzy dla najbardziej uznanych browarów kontraktowych w Polsce. Oferta adresowana jest do szerokiego grona odbiorców, ale piwa tworzone są w tradycyjnym i niepowtarzalnym stylu, zgodnie ze sztuką piwowarską.
Od początku istnienia naszego browaru współpracujemy z prawdziwymi pasjonatami piwowarstwa. Korzystamy również z najlepszych rozwiązań technologicznych na rynku. Wszystko po to, aby zapewnić najwyższą jakość warzonego piwa. Po rozszerzeniu parku maszynowego, po dostawieniu kolejnych dziesięciu tanków fermentorów, po modernizacji linii rozlewowej, przyszedł czas w ramach dalszego rozwoju firmy na wdrożenie całościowego systemu zarządzania przedsiębiorstwem. Wybraliśmy Comarch E R P X L.
Comarch E R P X L to rozbudowany funkcjonalnie system klasy R P o elastycznej budowie modułowej. Optymalna konfiguracja i ilość modułów dobierana jest na podstawie wnikliwej analizy potrzeb i specyfiki funkcjonowania firmy. System dostępny jest w wersji serwerowej, a także w modelu SaaS, Software as a Service, za pośrednictwem zdalnego dostępu internetowego. Obszar produkcyjny takiego przedsiębiorstwa jak Browar Błonie wymaga wielowymiarowego wsparcia, a zarządzanie oparte musi być o racjonalne założenia. Comarch E R P X L umożliwia nie tylko dokładne definiowanie procesów produkcyjnych, dzielenie ich na etapy oraz określanie czynności do wykonania, ale także dokładne śledzenie i identyfikację partii produkcyjnych, traceability, co odgrywa niebagatelną rolę w przypadku produkcji ciągłej i w obliczu coraz bardziej restrykcyjnych wymagań jakościowych.
Od początku swojej działalności browar nastawiony był na współpracę z dużymi sieciami handlowymi, co wymogło na nas konieczność em, posiadania wiedzy na temat identyfikowalności każdego z produktów który, i półproduktów, które wykorzystujemy do produkcji, e, takich jak słód, chmiel, e, butelki, opakowania. E, więc e, dzięki systemowi E R P X L e, zyskujemy możliwość em, identyfikacji każdego z wymienionych e, produktów, zarówno na etapie warzenia, fermentacji, e, leżakowania, jak i rozlewu piwa. Dodatkowo system E R P pozwala nam em, edytować technologię produkcji. E, Za pomocą kilku kliknięć możemy wprowadzać pewne modyfikacje technologiczne, e, czy też e, zmieniać e, dane dotyczące dostawców.
Materiały wsadowe do produkcji częstokroć wymagają określenia szeregu cech specyficznych, takich jak procentowa zawartość, wilgotność, kruchość, ekstrakt. Z kolei wyroby gotowe smaku, koloru, rozmiaru czy terminu przydatności do spożycia. Użytkownik systemu Comarch E R P X L może uwzględnić te informacje, korzystając z funkcjonalności cech produktu oraz jego atrybutów. Rozwój firmy sprawił, że przestała być ona jedynie producentem kontraktowym dla większych marek browarniczych. Browar warzy również własne linie piwa, takie jak Inne Beczki, Kampinoskie czy Polski Folklor. Trzydziestokrotny wzrost postawił wymóg posiadania nie tylko systemu I T do zarządzania linią produkcyjną, ale również efektywnego modułu logistyki.
W module logistyka możemy dużo efektywniej działać na dokumentach. Mamy bardzo łatwy i szybki wgląd do tego, co się wydarzyło oraz do tego, co możemy zaplanować. Dodatkowo dzięki na bieżąco aktualizowanej bazie danych możemy wygodnie, łatwo i skutecznie wystawiać dokumenty. W zakresie samej sprzedaży mamy możliwość prowadzenia jej w wielokanałowym formacie HoReCa, natomiast w, w kontekście akcyzy cała sama biurokracja i rozliczenia eksportowe są dużo, dużo bardziej uproszczone.
Za pomocą aplikacji Comarch Magazynier do mobilnej obsługi procesów magazynowych pracownik może realizować przyjęcia i wydania towarów z magazynu, ewidencjonować przesunięcia towarów pomiędzy magazynami oraz realizować inwentaryzację bezpośrednio przy towarze. Użytkownik korzystający z rozwiązania prowadzony jest w czytelny sposób przez kolejne kroki procesów przyjęć, wydań i przesunięć między magazynami. Obsługa procesów wydań powiązana jest ściśle z algorytmem określonym dla magazynu, na przykład FIFO, FEFO lub LIFO.
Narzędzie kolektora zawiera bardzo ograniczony zestaw informacji, który podczas przyjmowania oraz wydawania surowców yy, zmniejsza ryzyko pomyłek. Dodatkowo narzędzie to pozwala na precyzyjne yy, oraz skuteczne ewidencjonowanie przyjmowanych, realizowanych dostaw yy, w obrębie systemu Comarch E R P X L. Interfejs kolektora pomaga wybrać magazyn, w obrębie którego będziemy przeprowadzać operacje magazynowe i przykładowo możemy w okresie, w danym okresie yy, procedować dane zlecenie, w tym przypadku jest to zamówienie zakupu, czyli w momencie, gdy przyjeżdża surowiec, yy, Magazynier widzi tę informację na kolektorze i dokonuje dalszych działań związanych z dostawą.
Rekomendujemy Comarch E R P X L jako system usprawniający procesy sprzedażowe, produkcyjne, księgowe, logistyczne w firmie. Rozwiązanie w szczególności wspiera nas w planowaniu produkcji, podejmowaniu decyzji zakupowych, kontroli jakości, naliczaniu podatku akcyzowego. Jesteśmy również zadowoleni z wdrożenia i opieki pozakupowej.